Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie 2000 zł, wpłacając z moim kodem minimum 21 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to dla tych, co wspierają mój kod, są to rękawiczki Crimson Web za 1000 zł i Bayonetik Knight również za 1000 zł. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. No i z góry przepraszam za mój głos, bo no jestem dalej chory. Teraz jeszcze mnie katar złapał, więc mój głos już w ogóle jest totalnie tragiczny. No musicie jakoś wytrzymać ze mną, bo no nie chcę przerywać daily, tak? Chcę, żebyście mieli codziennie coś do oglądania. Więc no niestety, no mam nadzieję, że już za kilka odcinków będzie wszystko git. Oprócz tego na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo za te wysokie levele. Poza tym macie darmowe skrzyneczki co 24 godziny za dany level, który macie na stronie. Jak macie na przykład, nie wiem, setny, to macie 10 skrzynek codziennie do odebrania, co 24 godziny każdy z nich możecie sobie otwierać. My sobie otworzymy legendzika, pyk i gwarantowana koska 838 zł, bardzo fajnie. Jak widzicie, trochę grałem poza odcinkiem, mój budżet no niestety jest mały względem tego, co mieliśmy oczywiście, bo dalej to jest ogromny budżet, ale dziś chcemy się odbić, więc robię bitwę chyba solo na 3 osoby, nawet mam zaplanowaną bitwę, ale do tego potrzebujemy jeszcze trochę więcej budżetu. No i właśnie od tego mamy evencik. W evenciku mamy ranking. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymacie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest Karambit Doppler za ponad 10 koła. No ogólnie jest to wiele ślicznych kostek, rękawiczek czy skinków, więc myślę, że warto. Tutaj sobie możemy strzelić w beczkę. Tutaj skinka sobie pyk. I dostajemy Ice Colda za 82 zł, więc całkiem ok. No i mamy Marketplace, który nam dzisiaj musi pomóc. Marketplace za diamenciki możecie sobie kupować czy to balans na stronie, czy to skrzynki, czy nawet skinki. No i tak, na start otwórzmy sobie najdroższą skrzynkę za te punkty. I Neon Rider za dwie stówki. No ale mamy tutaj Welcome to the Jungle, to jest chyba najdroższy skin. Także kupmy sobie go. Ile on kosztuje? 3,5 koła, ok. Tak, kupilibyśmy sobie go jeszcze raz, to powinno nam wystarczyć na bitwę, którą chcę. Pyk. I czy nam wystarczy? Powinno, powinno, bo bitwa kosztuje chyba 30 tysięcy. Także idziemy sobie tutaj w tryb Joker i sobie pójdziemy dalej w skrzynki eventowe i każdą skrzynkę chciałbym po 5 razy na trybie Joker, czyli na wszystko będzie równy procent szans. I czy nam starczy? I jasne. Jasne, że nam starczy i solo na 3 osoby wyjątkowo, wyjątkowo nie 2 na 2, 1 na 1 żadne, tylko solo sam na 3 osoby, w sensie no ja plus 2 osoby. Lecimy, no mam nadzieję, że wygramy bez underdogów żadnych, zaczynamy od koronki, więc mam nadzieję, że to jest wróżba, że cała bitwa będzie z samymi koronkami, że wygramy, że będzie profit. Mam nadzieję, zaczynamy od survivala za 1800, więc fajny start jak ze skrzynki za 190 zł. No ale przede wszystkim te koronki się będą liczyły w tej najdroższej skrzynce, ogólnie w tych droższych po prostu, bo tam są oczywiście lepsze skiny.
Teraz koronkę ma Bot Troll. Zobaczmy, co on dostanie. Czy też dostanie Survivala? Tak jest. Też 1800 zł i wychodzi na prowadzenie o 84 grosze. No już o troszkę więcej, ale chill, ale chill. Ostatnia ta skrzynka z tych najtańszych. Nic ciekawego nam tutaj nie leci, ale i tak skrzynka naprawdę bardzo fajna. Teraz ta po 300 zł. Pierwsza syf dla każdego. Przechodzimy do drugiej. Pyk. Koronka na prawo, ale koronka też dla nas. Okej. Nie wiem, co tutaj leci. O, bajonecik byłby najlepszy. I nam leci bajonecik. Ile? 4 koła? 3700 prawie. Super. Super, super, super. Kolejna skrzyneczka i kolejna koronka. Jakby drugi bajonecik back to back, to by była naprawdę już fajna przewaga. No ale niestety są to Shadow Daggersy. No i właśnie takie koronki nam wastują koronki w późniejszej fazie. Kolejna koronka. Patrzcie to, 3 koronki pod rząd, a potem w tych najdroższych skrzynkach będzie lipa pewnie. Kolejne Shadow Daggersy. No szkoda, że te Shadow Daggersy akurat z tej koronki. Ostatnia skrzynka, no już tutaj bez koronki. No ta skrzynka też oddała niesamowicie. Przechodzimy do skrzynki za 655 zł. Zobaczmy, co tutaj. No pierwsza skrzynka, syf totalny, ale dostaliśmy najlepiej ze wszystkich. Koronka, okej. Tutaj Bayonet, Marble Fade jest talonik albo Ursusik. To chyba najgorzej w ogóle ze wszystkich. Chociaż nie wiem, czy Bayonet pewnie tańszy. Ale 2,5 koła, także tak czy tak spoko. Naprawdę mamy fajne prowadzenie, bo mamy 7,5 koła przewagi nad drugim miejscem. A na trzecim to nawet 8600 jakoś, coś takiego. No i ostatnia skrzynka nic, ale ta skrzynka też na plus. I przechodzimy do skrzynki za 1250 zł. No teraz im dała dobrze, mi źle. No ale spoko, spoko. Jest luz. Jest luz. No tutaj już mogłyby koronki lecieć. Tutaj już bym chciał bardzo. 1100 zł na prawo, koska. Tutaj syf. No ta skrzynka na razie najgorzej, no chyba że w ostatniej da mi koronkę. Nie da, ale daje flipa, okej, ale koronka na środek. Tam butterfly jest, o Jezu, jeszcze szkieleton. 7 koła. No i bot troll nas dogonił praktycznie. A przechodzimy teraz do najdroższej skrzynki, no i tu się zaczyna zabawa, byleby tego nie przegrać, nie? Ursus Fate. Przegonił nas? Przegonił nas. Do 1000 zł. 3 skrzynki. Syf totalny. Proszę, dwie skrzynki. No musi nam coś walnąć, taką bombę. Koronka. Nice, ale koronka też na prawo. Nie wiem, co tu leci. Tu jest Dragon Lore nawet. Dragon Lore, proszę. Dragon Lore na prawo. To i tak przegraliśmy to. Ostatnia skrzynka. Dragon Lore. Dlaczego jemu poleciał, a nie mi? Tak to byśmy wygrali. I Botforce był ciągle na ostatnim miejscu i sobie w przedostatniej skrzynce Dragon Lore'a dostał. No nic, widzowie, no mam nadzieję, że w jutrzejszym odcinku się odkujemy, bo no ostatnie odcinki no nie idą w dobrą stronę, wyzerowaliśmy się. Ale no mam nadzieję, że będzie lepiej, mam nadzieję, że wam przede wszystkim sypie lepiej z moim kodem, kodzik Grabidal18, 10% do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Pamiętajcie, że macie dwa koła do wygrania z moim kodem, jeśli wpłacacie. No i co, widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się, elo.